Mateusz Tuński w mowie Guilty or Not Gulity. Proszę o gorące brawa.
Wysoki sądzie, panie prokuratorze, szanowna ławo przysięgłych. W dniu dzisiejszym dobiega końca proces, który rozpoczął się rok temu. Dlatego korzystając ze swojego uprawnienia, przygotowałem stosowną mowę końcową. Mowę, w której zwrócę uwagę na elementy najistotniejsze. Najistotniejsze, bowiem świadczące o tym, że moi klienci są niewinni. Zanim jednak do tego przejdę, sam zarzut. Prokurator zarzuca moim klientom, Mateuszowi Tańczącemu, Mateuszowi Naukowemu i Mateuszowi Przemawiającemu, że działali na szkodę Rzeczpospolitej Polski, że podjudzali społeczeństwo do buntu, głosząc hasła dąż do doskonałości, a osiągniesz więcej niż przeciętność. Zrób krok przed przeciętność. Nie bój się tego, że jesteś inny, bo dzięki temu jesteś wyjątkowy. W ocenie pana prokuratora takie zachowanie jest dalece naganne. Osoby nieprzeciętne są niebezpieczne. Osoby niebezpieczne są nieprzewidywalne. Osoby nieprzewidywalne nie dają się kontrolować, nie można nimi manipulować, nie można na nie wpływać. Pojawia się pytanie, czy chcemy żyć w świecie pana prokuratora? W świecie szarych, smutnych ludzi. Ja nie chcę. I dlatego podjąłem się obrony tych trzech mężczyzn, którzy tak bardzo przypominają mi mnie w latach młodości. Kiedy prokurator pojawił się u pierwszego, Mateusza Tańczącego. Panie prokuratorze, ja tylko tańczę, tylko biorę udział w turniejach tańca, tylko uczę innych. Pierwszego tańca weselnego. Właśnie! Robić coś więcej, a powinieneś siedzieć w domu i nic nie robić. Do więzienia. Podobnie było z drugim. Panie prokuratorze, ja się tylko uczę, tylko rozwijam teoretyczną wiedzę, praktyczną wiedzę. Właśnie! Niszczysz mit polskiego studenta, który weekend zaczyna w poniedziałek wieczorem, a kończy w poniedziałek rano. Do więzienia. Najgorzej jednak dostało się ostatniemu z nich, Mateuszowi Przemawiającemu. Jak on bowiem śmiał przystąpić do czegoś takiego jak Toastmasters International? Przecież to jest sekta! Heretycy! Że niby każdy może być liderem? Każdy może nauczyć się przemawiać publicznie? Bzdura. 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 Do dnia dzisiejszego słyszę te słowa wypowiadane przez prokuratora.
Ale czy oby na pewno? Czy oby na pewno to jest bzdura? Pan prokurator zapomina, że Temida, patronka wymiaru sprawiedliwości, nie była zwykłą kobietą. Abstrahując od tego, że była boginią. Ona to przed każdą rozprawą kazała zawiązać sobie oczy, żeby wydać wyrok sprawiedliwy. Wyrok oparty na sile argumentów, a nie na często bardzo mylnej, bardzo mylnym pierwszym wrażeniu. Zatem jeszcze raz, czy chcemy żyć w świecie pana prokuratora? Jeżeli komuś przez myśl przeszło, że tak, to odpowiem. Kto spośród tutaj zebranych może czuć się bezpiecznie? Mamy godzinę piętnastą pięćdziesiąt pięć, sobota. Mężczyźni powinni właśnie wracać z pracy. Kobiety powinny szykować gorący obiad. Dom powinien być wysprzątany. A wy siedzicie tutaj, słuchacie heretyków, szkolicie się. W ogóle po co? Dlaczego? Poza tym niech wstaną ci, którzy wczoraj chcieli być dowódcami. Niech wstanie ten, który był na kolanach przed swoją armią. Gdzie jest? Wczoraj był taki odważny. Wstań. Niech wstanie ten, który przywoływał piękne daty. tysiąc czterysta dziesięć, tysiąc sześćset dwadzieścia, dwa tysiące dwanaście. Cały czas w górze. Tak. Niech będzie ten, który się chwalił, że był w gromie. Niech wstanie ten, który chciał przekupić nas solą i zaszpanować zapalniczką. Wasz czas niebawem nadejdzie. Ale zanim to, usiądźcie. Są tacy, którzy niebawem zastąpią młodych oskarżonych. Jerzy Z. W maju zorganizował spektakularny zlot heretyków. Rozliczenie tylko w euro. Co więcej, na swoim warsztacie zaczynał od ewaluacji obcokrajowca, gdy Polaków nie można było oceniać. Pięć lat więzienia. Hadrian L. Nie mógł być najwyżej w hierarchii w Polsce. Musiał być w zarządzie na szczeblu europejskim. Co więcej, nie mógł założyć zwykłego klubu. Musiał założyć klub swojej pracy, niemieckojęzyczny. dziesięć lat więzienia. I najgorsza ze wszystkich.
Monika K. Nie wystarczyło jej być Toastmasterem. Musiała być Distinguished Toastmaster. Nie wystarczyło jej bić Niemców w języku polskim. Musiała zwyciężyć w konkursie niemieckojęzycznym. dwadzieścia pięć lat więzienia. I przechodząc już do końca mojego wystąpienia, szanowna ławo przysięgłych, bo to wy wydacie werdykt. Kto z was jest bez winy? Kto z was nie zrobił nigdy czegoś szalonego, nieprzeciętnego? Kto z was nie skończył wczorajszego dnia dzisiaj rano? Kto z was zamiast normalnie zamówić obiad w kasie i zapłacić, jakimiś karteczkami się posługiwał? I wreszcie, kto z was w dniu wczorajszym powiedział mówcy z niespodzianką, że będzie przemawiać? Nie musicie mi odpowiadać. Ważne, żebyście odpowiedzieli sobie. A kiedy już odpowiecie na to pytanie, postawię dwa kolejne. Czy bycie nieprzeciętnym to jest coś, za co należy nagradzać czy karać? A zatem w konsekwencji drugie pytanie. Czy moich klientów należy uniewinnić czy skazać? Proszę o sprawiedliwy werdykt. O. Dziękuję. <laughs> Dziękuję, dziękuję.